Glass and wine, friends of mine.
Cześć, jesteśmy 3FM.
Od wielu lat naszym marzeniem jest móc podróżować, być gwiazdami rocka.
Obecnie bardzo ciężko pracujemy nad materiałem na naszą płytę.
I naszym takim planem na teraz jest właśnie wydanie albumu. Mamy już sporo materiału na ten album.
Jestem przekonany, że z tych numerów powstanie na pewno bardzo dobra płyta. Do powstania tej płyty jest nam potrzebna Wasza pomoc. Jeżeli otrzymamy Wasze wsparcie, to mogę Wam tylko obiecać, że dostaniecie bardzo dobrą płytę.
Pamiętajcie, nie jedzcie żółtego śniegu.